Trzymaliśmy się planu, plan zrealizowaliśmy. Po trzecim biegu już miałem na tyle komfortową sytuację, że nie musiałem w nim startować. Natomiast postanowiliśmy pojechać też dla kibiców tutaj chodzieskich, dla organizatorów. No i po prostu pojechałem też w tym, w tym czwartym biegu. Chyba Jeremi go wygrał. Notabene także to też fajny taki akcent, że dwóch chodzieżaków się melduje na pierwszym i drugim miejscu. No rewelacja, wymarzony scenariusz, po prostu super.
Niepokój był, bo każdy popełnia błędy. Niestety taki błąd popełniłem w pierwszym wyścigu, za to zostałem ukarany przesunięciem dwie, dwóch pozycji i żółtą kartką. Ale jak to, jak pokazały zawody, nic się nie stało, płynęliśmy dalej i cel osiągnęliśmy. Mój medal to w dziewięćdziesięciu procentach jest zasługa Cezarego i mojego zespołu. My pomagamy Czarkowi, Czarek pomaga nam, ustawiamy razem sprzęt, Czarek przygotowuje silniki. Tak to wygląda.
Szalenie ciężko pracował na to kilka, kilka lat. Oni są, on i jego brat bliźniak są niesamowicie zaangażowani w ten sport, w przygotowania, w mój zespół także, w swój zespół. No razem działamy, pomagamy sobie, wspieramy się, no i to jest jak gdyby z tego wszystkiego powstał ekstra team, ekstra grupa, grupa ludzi, która po prostu świetnie działa i zawsze można na siebie, na siebie liczyć w najgorszych momentach także. Nie zawsze się wygrywa, to, to też jest, to trzeba powiedzieć, tak. No ale akurat udało się tutaj, wygraliśmy, cieszymy się, złoto i srebro zostaje w Polsce, w Chodzieży.
Dociera do ciebie, że jesteś srebrnym medalistą Mistrzostw Świata?
Na ten moment jeszcze nie jestem srebrnym medalistą świata. Przed nami jeszcze jest godzina na składanie protestu przez zawodników. Później jeszcze kontrola techniczna silnika i wtedy będę mógł oficjalnie powiedzieć, że jestem mistrzem, wicemistrzem świata.
Dobra, czyli taki uśmiech od ucha do ucha, bo teraz taki trochę nieśmiały będzie na podium.
Dokładnie tak.
Puchar, który przechodzi co roku z rąk do rąk, a w rękach Czarka jest po raz trzeci, proszę Państwa.
No właśnie jeszcze brązowy medal. Pamiętasz takie meda- Mistrzostwa Świata, gdzie trzech Polaków stało na wszystkich trzech stopniach podium?
Nie, nie, nie pamiętam. Kiedyś chyba z piętnaście lat temu w jakichś mistrzostwach Europy tak było, bodajże w klasie T pięćset pięćdziesiąt, ale to nie chcę wchodzić w jakieś tam tutaj szczegóły, natomiast no, jest to bez wątpienia wynik, no Taki na skalę, na skalę światową, tak? No bo to się nie zdarza.
Dziewięć sezonów e, pracowałem na ten medal wspólnie z, z ludźmi, którzy, którzy pomagają. Się cieszę z medalu, że w ogóle jest medal. Była może i szansa w czwartym wyścigu zaatakować, ale jak to się mówi, chytry dwa razy traci. Mogłem nie skończyć i spaść z miejsca medalowego. Ja Chodzież osobiście bardzo lubię, lubię tu pływać. Mi pasuje ten akwen, więc żeby każdy akwen miał takie warunki, szeroki był, to naprawdę by było fajnie.